Portal skarby kropka p l przedstawia Cmentarz żydowski Remu w Krakowie.
Stary cmentarz żydowski w Krakowie, zwany również cmentarzem Remu, znajduje się tuż obok synagogi Remu. Z dziedzińca przed synagogą Remu na cmentarz prowadzi brama. Cały teren otoczony jest kamiennym murem. Obiekt należy do najstarszych cmentarzy żydowskich w Europie. Został założony w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku. Najstarsze zachowane nagrobki pochodzą z tysiąc pięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Na terenie Polski starsze żydowskie nagrobki zachowały się jedynie we Wrocławiu, Lesku, Szczebrzeszynie i Lublinie. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku na cmentarzu pochowano Mosze syna Izraela Isserlesa, zwanego Remu od pierwszych liter słów Rabi Mosze Isserles. Remu był krakowskim rabinem, wybitnym talmudystą oraz autorem komentarzy do kodeksu Szulchan Aruch zebranych w dziele Ha-Mapa, które w dużej mierze ukształtowały obyczajowość Aszkenazyjczyków. Na jego macewie potomni wyryli następującą inskrypcję: to jest światło zachodu, wielki uczony pokolenia, nasz nauczyciel, Pan i nasz mistrz Mosze, pasterz, opoka Izraela. trzydziestego trzeciego dnia według rachuby synów Izraela. Odeszła cześć z Izraela. Mosze był pasterzem trzody Izraela. Wypełniał sprawiedliwość Bożą i sądził nad Izraelem. Szerzył naukę wśród Izraela. Posiadał wielu uczniów w Izraelu. Od Mosze do Mosze nie powstał nikt taki jak Mosze w Izraelu. A oto Torat Hachatat i Torat Haola, które przedstawił Mosze dla synów Izraela. Rok trzysta trzydziesty drugi według Małej Rachuby. Grób rabina Isserlesa szybko stał się celem pielgrzymek tysięcy wyznawców judaizmu. W tysiąc osiemsetnym roku cmentarz został zamknięty z nakazu władz austriackich, które z przyczyn zdrowotnych likwidowały wszystkie stare cmentarze śródmiejskie w Krakowie. Mimo to sporadycznie chowano tu zmarłych do połowy dziewiętnastego wieku. W czasie drugiej wojny światowej cmentarz uległ zniszczeniu. Na jego terenie urządzono wysypisko śmieci. Z setek macew ocalały jedynie nieliczne, wśród nich nagrobek Mojżesza Isserlesa. Pobożni Żydzi uznali to za kolejny dowód cudownej mocy świątobliwego rabina.
Po wojnie na cmentarzu prowadzono kilkuetapowe prace restauracyjne oraz archeologiczne. Podczas tych prac odnaleziono około siedmiuset nagrobków, które ustawiono w układzie rzędowym. Większość z nich nie znajduje się w miejscu właściwego pochówku. Fragmenty połamanych macew wkomponowano w mur otaczający cmentarz. Dzięki tym pracom zabezpieczono unikatowe zabytki żydowskiej sztuki nagrobnej. Wiele z macew mimo niezbyt dobrego stanu zachowania i niekompletności, przedstawia ogromną wartość historyczną i artystyczną. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Fundacja Rodziny Nissenbaumów uporządkowała cmentarz Remu i wyremontowała mur cmentarny. Z funduszów fundacji sfinansowano też wmurowanie w mur cmentarny części macew znalezionych w latach pięćdziesiątych w czasie prac renowacyjnych na cmentarzu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym zespół pod kierunkiem profesora Jana Samka wykonał wstępną inwentaryzację dwustu sześćdziesięciu siedmiu nagrobków. Kolejną już kompleksową inwentaryzację przeprowadził w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym doktor habilitowany Leszek Hońdo. Na cmentarzu znajdują się dwa rodzaje nagrobków. Pierwszy z nich to nagrobki tumbowe, zwane również sarkofagowymi, które zwracają uwagę swym czterospadowym, trapezoidalnym kształtem. Zdarzają się także przypominające leżący walec, przykładem grupa kilku takich nagrobków w rzędzie sąsiadującym z narożnikiem bóżnicy Remu. Drugi rodzaj nagrobków to nagrobki w formie wolno stojących płyt. Na tyłach synagogi, w obrębie niewielkiego ogrodzenia znajdują się groby Mojżesza Isserlesa zwanego Remu i jego rodziny. Można tam znaleźć między innymi nagrobek jego siostry Miriam, ojca Izraela Isserlesa syna Józefa, brata Izaaka, szwagra Józefa Kacao oraz jego żony Szpryncy i ich synów Gerszona i Tanhuma. Macewę Remu zdobi dekoracja w formie bujnych splotów winorośli oraz korona nauki. Ta ozdobna płyta pochodzi z końca osiemnastego wieku. Na jej odwrocie znajduje się oryginalna płyta z szesnastego wieku. Ponadto na cmentarzu spoczywają Izaak Jakubowicz, fundator synagogi Izaaka, zmarł w tysiąc sześćset pięćdziesiątym trzecim roku. Natan Spira, słynny kabalista, zmarł w tysiąc sześćset trzydziestym trzecim roku. Mordechaj Saba, rektor krakowskiej uczelni rabinackiej po Mojżeszu Isserlesie, kabalista i znawca gramatyki hebrajskiej, zmarł w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku.
Joel Serks zwany Bach, wybitny talmudysta, zmarł w tysiąc sześćset czterdziestym roku. Samuel Bar Meszulam, lekarz polskich królów Zygmunta Starego i Zygmunta Augusta, który przybył do Krakowa z Włoch z dworem księżniczki Bony Sforzy, zmarł w tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim roku.